Drodzy bracia i siostry, szybko zbliżają się niespodziewane czasy. Będą to chwile głębokiej intensywności, które tylko ci, którzy szukają prawdziwego i szczerego nawrócenia, będą gotowi przetrwać. Nie popełnijcie błędu, umiłowane dzieci, moja miłość do was jest wieczna i bezwarunkowa. Przychodzę do was z otwartym sercem, pragnąc się z wami spotkać, ponieważ nie chcę, aby ktokolwiek z was zagubił się w ciemnościach tego świata. Nadszedł czas, aby zerwać łańcuchy, które was wiążą, uwalniając się od więzów, które trzymają was ode mnie. Podążajcie ku prawdziwej wolności, którą można znaleźć tylko we mnie. Niech wasze dusze tęsknią za moją obecnością, za moim wiecznym mieszkaniem, a nie za zwodniczymi przyjemnościami oferowanymi przez grzech. Rozejrzyjcie się wokół. Ludzkość pogrąża się coraz głębiej w swoich nieuporządkowanych namiętnościach, w powierzchownym poszukiwaniu natychmiastowej satysfakcji. Pośród cielesnych pragnień i pustych przyjemności wielu oddala się ode mnie, jakby pogrążeni w otchłani zatrącenia. To, czego szukają, jest ulotne, brudne, pozbawione jakiejkolwiek duchowej wartości. Poddają się poniżającym instynktom, karmią ego, dążą do władzy i dominacji nad innymi, pozwalając się wciągnąć w ciemność, którą oferuje im diabeł. Moje dzieci, jesteście zaślepieni iluzjami. Chcecie widzieć więcej, niż wam pozwolono, chcecie mieć dostęp do tajemnic, które do was nie należą. I w tym desperackim poszukiwaniu okultystycznych mocy poddajecie się szponom złego, który więzi was w swoich ciemnych sieciach. Zniewala was i niszczy wasze dusze, powodując głębokie i często nieodwracalne szkody duchowe. Nie lekceważ niebezpieczeństw w tej podróży. Musisz powrócić do światła, zanim będzie za późno, zanim ciężar grzechu stanie się nie do zniesienia, a odkupienie łajdy się odległe. Wzywam was do nawrócenia, modlitwy i szczerej miłości, abyście mogli przetrwać te próby. Moje drogie dzieci, najpilniej potrzebujecie prawdziwego nawrócenia. Nie ma żadnych ukrytych tajemnic, magicznych formuł czy mistycznych dat, które mogłyby zagwarantować zbawienie waszych dusz. Zmiana, której potrzebujecie, nie może być odłożona na przyszłość. Musi rozpocząć się teraz. Wiedz jednak, że ta wewnętrzna transformacja nie będzie natychmiastowa. Będziecie musieli walczyć o nią każdego dnia, stawiając czoła wyzwaniom i pokusom aż do ostatniej chwili waszego życia.
To, co wkrótce uderzy w ludzkość, będzie tak straszne i niszczycielskie, że tylko ci, którzy kroczą ścieżką nawrócenia, będą w stanie przetrwać nadchodzący chaos. Tylko solidna i prawdziwa wiara będzie w stanie dać mi siłę potrzebną do przetrwania tych czasów i dotarcia do bezpiecznej przystani mojego domu. Plagi, liczne i różnorodne, rozprzestrzeniają się szybko i łatwo, stawiając świat w rozpaczliwej sytuacji. Będziesz zmuszony ponownie przeżyć okropności, których historia była już świadkiem, czasy, w których domy, niegdyś sanktuaria pokoju, staną się miejscami intensywnej pracy i oporu. A klęski żywiołowe będą nadal karać narody, jedna po drugiej. Wydarzenia i zjawiska, których nigdy nie widziano na ziemi, pojawią się przed waszymi oczami, ogłaszając powagę czasów. Pojawią się wiatry tak gwałtowne, że zniszczą całe narody w ciągu kilku minut. Ziemia, niegdyś twarda, będzie tryskać w niekontrolowany sposób, podczas gdy ogień pochłonie duże regiony, jakby pochodził prosto z nieba. Są to czasy skrajnego cierpienia, czasy, w których ludzkość stanie w obliczu wypełnienia się starożytnych proroctw. To, co kiedyś było odległe, teraz staje się rzeczywistością, bliższą niż zdajesz sobie sprawę lub jesteś gotów zaakceptować. Od tego momentu wkroczyliście w fazę, w której nieprzewidywalne może się wydarzyć w każdej chwili. Bądźcie czujne, moje ukochane dzieci, ponieważ jesteście na łasce nieoczekiwanego. Globalna komunikacja nie tylko ucierpi z powodu działania Słońca, ale także zostanie dotknięta rosnącym konfliktem technologicznym, który już postępuje na całym świecie. Stabilność ekonomiczna narodów zostanie poważnie zachwiana, a wy, moje dzieci, odczujecie ciężar tych zmian. Żaden naród nie będzie w stanie utrzymać swojej solidności, a cierpienie będzie nieuniknione. Przygotujcie się duchowo, ponieważ nadchodzące wyzwania będą ogromne i tylko ci z czystym sercem i niezachwianą wiarą będą mieli siłę, by się im oprzeć. Mój umiłowany Kościół cierpi, prowadzony w coraz większe zamieszanie. Wielu nie potrafi już odróżnić tego, co jest sprzeczne z wiarą, od tego, co naprawdę pochodzi ode mnie. Zachodzące zmiany są subtelne, prawie niezauważalne dla większości, ale ich skutki będą druzgocące. Wielu nawet nie zda sobie sprawy, jak daleko już zboczyli z mojej ścieżki, powoli oddalając się od mojej prawdy. Moje prawo, dzieci, jest absolutne, wieczne i nie nagina się do woli ludzi. Jest niezmienne, niezależnie od wiatrów wiejących na świecie.
Pośród tych zawirowań zachowaj wewnętrzny spokój. Przyjdź do mnie, czcij mnie szczerze, a przyjmę cię. Szukajcie mnie całym swoim sercem, przyjmijcie mnie do swojego życia i wejdźcie głębiej w moją miłość, abyście mogli rozpoznać, co jest naprawdę moje. Tylko ci, którzy znają mnie blisko, którzy szukają mnie szczerze, będą w stanie odróżnić prawdę od fałszu, który się rozprzestrzenia. Módl się za całą ludzkość, za tych, którzy są zagubieni i za tych, którzy wciąż mają wiarę. Módlcie się, aby wasza wiara umacniała się każdego dnia, ponieważ to wiara będzie was podtrzymywać w obliczu prób. Módl się i pozostań na ścieżce, którą ci wskazałem. Modlitwa będzie twoją kotwicą w czasach ucisku. Módl się również, abyś mógł rozpoznać mojego anioła pokoju, tego, który przyjdzie, aby poprowadzić się pośród chaosu. Módl się intensywnie, ponieważ wkrótce księżyc zgaśnie, znak, którego konsekwencje głęboko wstrząsną ludzkością. Siły natury wymkną się spod kontroli i wielu zagubi się bez kierunku. Nie lekceważcie mocy tych proroctw, ponieważ wypełniają się one na waszych oczach. Moje ukochane dzieci, konflikt rozprzestrzeniający się na całym świecie jest gorzkim owocem nienasyconego egoizmu człowieka. Chciwość i niepohamowane pragnienie władzy zasiały niezgodę i zniszczenie. Przygotujcie się na ten smutny los, ale wiedzcie, że nie pozwolę człowiekowi całkowicie zniszczyć ziemi, którą stworzyłem. Nawet pośród chaosu trzymajcie się nadziei. Każdy z was zostanie wezwany do głębokiego zbadania siebie, uczciwego spojrzenia na swoje dusze i osądzenia własnych działań. Czas wielkiego ostrzeżenia zbliża się wielkimi krokami. Dlatego proszę was, abyście przygotowali się duchowo, wzmocnili swoje serca i umysły, abyście mogli przetrwać to, co ma nadejść, a na koniec znaleźć odkupienie. Nadszedł długo oczekiwany moment. Kocham was głęboko, a moja miłość błogosławi i chroni was z wieczną intensywnością. Niech to błogosławieństwo będzie dokładnie tym, czego wasze serca teraz potrzebują, abyście mogli iść naprzód, nigdy nie tracąc wiary. Niech będzie siłą, która podtrzymuje was w chwilach zwątpienia i słabości, zawsze prowadząc was z powrotem na właściwą ścieżkę. Błogosławię was w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego i niech mój pokój będzie obecny w każdym z was, jako żywy dowód na to, że mieszkam w sercach moich ukochanych dzieci. Ten pokój, który wam oferuję, jest odbiciem mojej stałej i niezachwianej miłości. Niestety, moi bracia i siostry, ludzkość zboczyła ze ścieżki, która prowadzi do prawdziwego pokoju i trwałego szczęścia.
Żyjemy w czasach wielkiego zamieszania, gdzie wartości, które powinny kierować życiem, zostały odwrócone. Każdego dnia ludzie są uwodzeni przez ulotne i zwodnicze przyjemności, które nigdy nie mogą nasycić duszy. Pośród tego niepohamowanego poszukiwania natychmiastowej satysfakcji, wielu zapomina o większym celu swojego życia, oddalając się, nie zdając sobie z tego sprawy, od nieskończonej miłości Boga. Konieczne jest, aby każdy z nas głęboko i szczerze zastanowił się nad swoimi działaniami, wyborami i kierunkiem, w którym podążamy. Prawdziwe nawrócenie nie jest nagłą zmianą, czymś, co dzieje się z dnia na dzień. Wręcz przeciwnie, jest to stopniowy i ciągły proces, podróż wyrzeczenia się grzechu i nieustanne poszukiwanie świętości. Aby znaleźć prawdziwą wolność, musimy zerwać ze wszystkim, co nas więzi, ze wszystkimi wadami, nawykami i myślami, które oddalają nas od Boga i od naszej istoty. Nie bój się stawić czoła temu procesowi przemiany. Wymaga on wysiłku, cierpliwości i wytrwałości, ale nagrody są niezmierzone. Szczęście, jakie Bóg przygotował dla tych, którzy kroczą ścieżką świętości, jest o wiele większe niż jakakolwiek tymczasowa przyjemność, jaką może zaoferować świat. Zaufaj Bożemu miłosierdziu i idź naprzód z wiarą, zawsze zwracając swoje serca ku Ojcu, który kocha Cię niezmierzoną miłością. Wyzwania, które są przed nami i które już odczuwamy wokół nas, wymagają wiary, która jest naprawdę wzmocniona i głęboko zakorzeniona w Chrystusie. Tylko dzięki tej solidnej wierze będziemy w stanie stawić czoła przeciwnościom, które się pojawią i wytrwać w obliczu nieuniknionych prób. Nie wystarczy tylko wierzyć, musimy kultywować tę wiarę na co dzień, karmiąc nasze życie duchowe oddaniem i stałością. Musimy szukać w sakramentach łaski, która nas podtrzymuje i daje nam siłę do wytrwania. Eucharystia, komunia z Chrystusem, jest niezastąpionym pokarmem duchowym, który napełnia nas nadzieją i miłością. Nie możemy też zapominać o istotnym znaczeniu pojednania z Bogiem poprzez sakrament spowiedzi. Uznanie naszych błędów i zbliżenie się do Bożego miłosierdzia jest niezbędne, jeśli chcemy dążyć do świętości i wewnętrznego pokoju. Codzienna modlitwa płynąca ze szczerego serca i rozważanie Słowa Bożego będą naszymi największymi sprzymierzeńcami w tych niepewnych czasach. Doprowadzą nas do spokoju, rozeznania i siły do dalszego działania. Musimy poświęcić czas na słuchanie głosu Boga, gromadzenie się w Jego obecności i pozwalanie Mu na prowadzenie nas przez trudności, które pojawiają się wokół nas. Tylko w ten sposób będziemy w stanie kroczyć ścieżką zbawienia ze wzrokiem utkwionym w Chrystusie.
Niech pokój i łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa będą zawsze obecne w naszym życiu, wzmacniając każdy nasz krok i prowadząc nas bezpiecznie po ścieżce, którą dla nas wyznaczył. Obyśmy opierali się na sobie nawzajem w wierze i miłości, ufając w pełni bezwarunkowej miłości Boga. Amen. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Zostaw polubienie i subskrybuj kanał Dzisiejsze Prorocze Słowo na YouTube. Włącz powiadomienia klikając na dzwonek, aby otrzymywać inne posty.